Przed chwilą zatrzymała nas policja i pani policjantka powiedziała, że chce zostać moją żoną, bo jest głodna. I mam teraz stresa. A to trzy nowe żony od razu. Na pewno nie zginiemy, bo przecież kto jak kto, ale oni znają drogę. E, było pięć razy łatwiej niż się wydawało i tylko niech teraz się zatrzyma i na mnie poczeka, żeby mnie tu nie zostawił, bo zostałem bez plecaka. I bym musiał wodę z rzeki pić, żeby przeżyć. Matuszko, jak tu jest gorąco.
Mvulo vira.
Okay.
Mvulo vira.
You must shoe, you remove your shoe. Time they are to be called, uh, to be told to come there.
Eh.
Do you have time?
Eh, wafukambire madze.
E, ponieważ jest to miejsce święte, to te trzy panie poszły spytać, czy będziemy mogli wejść się tam dostać, bo ogólnie nie można, mimo że jest UNESCO. No tak jak nawet gorzej niż z niektórymi muzułmańskimi kościołami, bo tam wejść można, ale zdjęć nie można robić, a tu może być jeszcze, jeszcze gorzej, bo wejść nie można. Znaczy trochę można, ale trzeba to robić miło, kulturalnie i po pytaniu.
Tutaj słonie zostawiły kubkę i to jest taka troszkę pamiątkowa kubka. Dosyć już, dosyć już stara, ale one sobie tutaj gdzieś chodzą jeszcze i krążą. Są tu słupki oznaczające przodków. Jest tutaj pan też przy przodku, zobaczcie.
Lakini si sana kuja
Przepiękne posążki, naprawdę. Troszkę się zestresowałem, bo się zeszli panowie i omawiałem, co ze mną teraz zrobić. Te stojące posążki to są rzeźby, to są słupki. To są mężczyźni, a te leżące to są kobiety. Nie wiem, czemu leżą, ale już się nie dopytam.
sasa. Old house in the garden, eh? To protect the kaya.
Tutaj stała stara, jeszcze tradycyjna chata, mieszkanie, które pilnowało wejścia do świętego gaju, ale zostało zniszczone i teraz się pogubiłem, czy przez szarżującego słonia, czy przez atak podczas ataku Masajów.
Basi wao wakawa wameelezewa wakaingia ndani, manake ile hali ya
Nie wiem, będę musiał to jeszcze raz przesłuchać.
uh, normal, their tradition, people come as big gatherings to visit the place.
Tutaj jak przychodzą odwiedzić święte miejsca, to tutaj składają ofiary, robią na gorąco owce. Jak zasłużą sobie na wejście, jak są gotowi, to wtedy wchodzą do świętego lasu. Nie wiem, czy mi tam będzie dane wejść. Zobaczymy.
Of all villages tribe that called Mijikenda are meeting here.
A to jest takie, tutaj mają takie pod dwoma drzewami, troszkę wykarczowane, fajne miejsce do spotykania się, do celebrowania różnych rzeczy. czterysta osób nawet potrafi się tutaj z tych okolicznych domków, lepianeczek zebrać, żeby obchodzić wspólnie jakieś swoje, jakieś swoje święto. Bądź po prostu się spotkać, porozmawiać, popowiadać, co tam kogo słychać.
So when they do that biggest festival.
Musiałem oczywiście zdjąć buty, bo to święta ziemia. Ale ta święta ziemia jest tak rozgrzana, że po prostu już mam oparzenia trzeciego stopnia na stopach. Oni mają zahartowane, więc im łatwiej. A jestem poprzebijany i masakra jak zagotowany.
Podparzałem sobie stopę, ale nie mogę płakać, bo się ze mnie będą śmiać. Idziemy do świętego Baobaba, ale ja nie dojdę zaraz. Normalnie jakbym szedł po igłach rozżarzonych.
For celebration, like the, if they want a rainfall, a drought for a long time.
Yeah. Thank you.
And when they have the ritual, they are naked. They don't wear clothes.
Mam zjarane do nieprzytomności stopy, że w ogóle nie mogę tam patrzeć, bo musiałem, jak widzieliście, zdjąć buty od razu. A na ziemi jest po prostu piekło. Jakbym szedł po piekarniku, po, po ognisku. No i zupełnie psychicznie nie dałem sobie rady z tą radą starszych, że oni musieli zdecydować, czy mnie wpuszczą. Poprosili, czy ja się jakoś odwdzięczę, więc do szefa wioski poszły moje okulary. Do zastępcy szefa poszedł ręcznik, miałem akurat w plecaku. Jeszcze zapatrywali się na moją koszulkę, bo jest w ich barwach. Ale ostatecznie powiedziałem, że nie mam nic, żeby założyć i koszulka została. Czy było warto? Kurde, trudno mi powiedzieć. Na pewno warto, oczywiście, bo to zawsze przygoda. Zawsze jest warta wszystkiego. Ale miejsce takie zupełnie już o jeden szczebel powyżej mojej, mojej kategorii. I tyle, koniec. We back to hotel, yes?
Oya, aye, Chineke. Iyabasaba, asibasabi. Umba, Kayo, Chineke. Iyabasaba, ay, asibasabi. Iyabasaba, ay, asibasabi. Iyabasaba, asibasabi. Iyabasaba, asibasabi.